Raport z analizy ryzyka służy do przedstawienia w usystematyzowanej formie wszystkich informacji zebranych podczas wykonywania analizy. Składa się on z czterech elementów. Pierwszy to raport dla zarządu, obrazujący rozkład procentowy ryzyk wystąpienia zagrożeń oraz ich skutków dla organizacji. Drugi z raportów przedstawia mapę procesów organizacji oraz zagrożeń mogących mieć wpływ na bezpieczeństwo danych osobowych, a w konsekwencji na funkcjonowanie firmy. Raport trzeci pokazuje, w których działach firmy występują najwyższe ryzyka i gdzie należy w pierwszej kolejności skierować audyty. Raport czwarty to syntetyczny raport pozwalający na zaplanowanie działań, środków i mocy przerobowych, aby móc obniżyć ryzyko wystąpienia zdarzeń niebezpiecznych mogących mieć wpływ na bezpieczeństwo przetwarzanych danych oraz działanie firmy.